Witajcie, witajcie drodzy słuchacze Radia Sport Polonia. Przegląd prasy dzisiaj Metro, a więc darmówka. No i kłopoty. Czytamy w artykule New Year Head, Head Hitch for Club for which Thiago to miss Christmas. Thiago Alcantara nie zagra w drużynie Liverpoolu, jest problem z kontuzją, ale także dzisiaj mamy absencję Aguero, jeśli chodzi o Manchester City. Dzisiaj mecze Champions League, piąta kolejka, między innymi Liverpool podejmuje Ajax Amsterdam, a Porto zagra z Manchesterem City. Te wszystkie spotkania odbędą się ósmej P M, a więc będziemy chcieli, no już na dzień dobry, a więc premierowy, premiera, jeśli chodzi o przegląd prasy brytyjskiej. Co jeszcze możemy, czego jeszcze możemy się dowiedzieć, jeśli chodzi o prasę brytyjską? Między innymi czytamy w codziennym gazecie Metro. Wybaczcie, że dzisiaj tak trochę chaotycznie, ale myślę, że poprawię to wszystko. Jest echa wczorajszego, wczorajszej porażki Lisów, a więc Leicester City z drużyną Łukasza Fabiańskiego West Hamem United jeden do dwóch. Ivan and Terrible Fulham, record to shock the Foxes. Przepraszam, z Fulham London, a więc Beniaminek rozgrywek pokonuje drużynę Leicester City. Również sprawa, jeśli chodzi o Edwa, Edisona Cavaniego, nowego nabytka Man United. Czytamy w artykule Cavani says sorry after Insta upset. Przypomnijmy, że po meczu Premier League pomiędzy drużyną Southampton a Manchester United właśnie Edison Cavani na Instagramie użył słowa rasistowskiego czarny, pisząc do jednego z kibiców, który pogratulował jemu dwóch strzelonych bramek. A więc teraz to już w metrze jesteśmy, w londyńskim metrze, więc w dalszym ciągu jest ta sytuacja, jeśli chodzi o, o Cavaniego. No, zajm, zajmie się tą sprawą również Football Association, a więc Federacja Piłkarska. No i oni będą decydować, czy nie będzie w najbliższych spotkaniach Edison Cavani musiał pauzować. Wiemy, jakie są restrykcje, jeśli chodzi o rasizm, o pewne sytuacje, które mają miejsce w futbolu i nie tylko w sporcie. Sport walczy z rasizmem. Pamiętamy słynne akcje Black Lives Matter, czy też wiele innych. A więc tutaj na stronie dwudziestej ósmej czytamy odnośnie Edisona Cavaniego, a więc może mieć problemy. Artykuł Cavani faces Football Association's probe as try size back now and now. A więc zobaczymy, Co, co wyniknie z tej sytuacji? Czy Edinson Cavani no, będzie musiał odpokutować to, co napisał na Instagramie? Wiemy, pamiętamy, że Edinson Cavani, który strzelił dwie bramki przed drugiej połowie spotkania, zmienił losy tego meczu na korzyść Manchester United. No i niestety to coś się skończyło tym, że może mieć problemy, a więc zawodnik, który naprawdę dobrze wkomponował się w drużynę z Old Trafford, no niestety może mieć big trouble, tak to trzeba nazwać. Pamiętamy różnego rodzaju sytuacje, absencje piłkarzy, chociażby jednego z, ze znanych piłkarzy, który na przykład śmiał się z koronawirusa.
The next Mind the gap between the train and the platform.
On miał absencję ośmiu spotkań ligowych, ośmiu spotkań był zawieszony przez swoją federację piłkarską, oczywiście Federację Piłkarską, Federację Piłkarską Ligi, której to występował, więc widzicie sami, że no, żartować sobie z koronawirusa nie można, ale także również używać się takich słów jak czarny.
Change here for National Rail Services.
No i Edinson Cavani może tutaj mieć no, niezłe kłopoty. To tyle dzisiaj, jeśli chodzi o przegląd prasy brytyjskiej.
This is Greenwich. Please mind the gap between the train and the platform.
Przepraszam, że tak chaotycznie i z metra, ale no jednak myślę, że jutro będę bardziej przygotowany.
Change here for National Rail Services.
Przyjdę wcześniej na stację i tam będę mógł Wam więcej coś powiedzieć.
This is a Central Zone train to Hainault via Newbury Park.
Dzisiejsze zapowiedzi w dalszym ciągu jest sonda. Wybieramy temat dzisiejszej audycji na żywo. Wracamy z magazynem Sportowy Wieczór Kibica. To właśnie będziemy gościć podczas tych audycji różnych gości, a więc osoby ze sportu, osoby ze świata publicystyki. Będziemy rozmawiać na różne tematy. No, czyli to wy wybieracie temat. Jak na razie widzę w statystykach, dominuje temat Wisły. Trwają. Maciej Skorża odmówił przejęcia steru Wisły Kraków no ponownie, ponieważ przypomnijmy, że Maciej Skorża był kiedyś szkoleniowcem Białej Gwiazdy. Dzisiaj zapraszamy Was na premierę, na premierę Boxing Radio. Dzisiaj wywiad Łukasza Derskiego, bokserem, czy wywiad z Filipem Bednarkiem, a więc również człowiekiem związanym z boksem Łukasza Derewskiego, a więc zapraszamy Was, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to na nasz kanał. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie nasze materiały. Przypominam, że od poniedziałku do poniedziałku codziennie o siódmej live Sportowy Wieczór Kibica. Dzisiaj, przypominam, osiemnasta trzydzieści Boxing Radio, a także będziemy Gościć w piątek znakomitych gości. Będziemy wspominać Diego Armando Maradonę na naszej antenie szósta trzydzieści P M, a więc naszego czasu tutaj Greenwich. I w niedzielę magazyn po Pucharze Świata w skokach narciarskich, magazyn Telemark F M na naszej antenie w niedzielę około godziny siedemnastej. O piętnastej zaczynają się skoki, a więc będziemy zaraz po mm, ostatnim, można powiedzieć, skoczku transmitować dla Was tutaj na bieżąco, co się wydarzyło w weekend, jeśli chodzi o Puchar Świata w skokach narciarskich. Jak widzicie, piękna, słoneczna pogoda w Londynie, a więc słoneczko, jak widzicie, w tle. No, pustki na stacji Perivale, to jest stacja oddalona niedaleko stacji White City, a więc stacji, z której no, bardzo często chodziłem na mecze Queen's Park Rangers. No, kilka tych stacji jeszcze jest do chociażby White City, ale o, możecie podziwiać transport londyński przy okazji. A więc powrót do Londynu po kilku miesiącach rozłąki. Jestem mega szczęśliwy, że możemy nadawać po raz pierwszy teraz z telefonu. A więc no, jeszcze raz przepraszam wszystkich słuchaczy, że dzisiaj to może tak chaotycznie wygląda, ale myślę, że nam wybaczycie. No to tyle. Pozdrawiam tutaj z zachodniego, południowo-zachodniego Londynu. Trzymajcie się. No i cóż, śledźcie nas na bieżąco. Nasze magazyny, nasze audycje, które pojawią się w najbliższym czasie. To tyle. Wszystkiego dobrego. Radio Sport Polonia, radio z pasją dla pasjonatów. Dzisiaj premierowy przegląd prasy brytyjskiej.